Siemka i tata.
Siemka, tu Piotrek, Fiona. W dzisiejszym odcinku wszystkie 6 świeżaków.
Ja mówię.
No, a jakie mamy 6 świeżaków?
Banana, czosnka, pomidora, pieczarkę, śliwkę i gruszkę.
Tak. Chcieliście odcinek, gdzie...
Mamy nowego czosnka, bo nikt nie ma.
Czosnka mam, nikt nie ma. Chcieliście odcinek, gdzie wszystkie świeżaki skaczą na bungee.
I świeżaków będą skakały na bungee. Raz, dwa, trzy, trzy.
Bungee! Jedziemy z koksem. No, wszystkie 6 świeżaków już jest przywiązane do lin i są już powkładane na miejsca. Teraz na hasło raz, dwa, trzy, bungee Piotrek zrzuci nam te świeżaki. Zobaczymy, jak one wyskoczą. Piotrek, raz, dwa, trzy, bungee! Wszystkie 6 świeżaków na bungee wisi. Tak? Mamy je. Śliwka jakaś jest trochę przekrzywiona. Trochę chyba żeśmy ją źle, Piotrek, przywiązali. Ona jest w połowie, a reszta... A, i banan też jest w połowie. A reszta jest za nogi. I lepiej chyba jest jednak, jak są za nogi, nie?
Tam.
Ta śliwka w połowie, zaraz to musimy zmienić.
Ona trochę krzywo była, to ja ją poprawiłem.
Umiejscawiamy je. Dobra. Pomidor sobie weź.
Ja wstawię czosnka, okej?
Dobra. Tutaj jest pieczara.
Na końcu. Ja tutaj była pieczara.
No, grucha. Czosnek ma taką wielką dupę, że nie chce się w ogóle zmieścić. On musi się tak trochę zmieścić. Mi.
Nie dam rady.
O, no widzisz, no to mówię. Bo on
Nie dam rady.
ma za wielką tą dupę, a widzisz? No, mamy już wszystkie. 6 jest z powrotem. Poczekaj, poczekaj. Dobra. Raz, dwa, trzy, bungee! Poleciały jak szalone. Świeżaki lecą jak szalone. Krzyczą, piszczą, to są one. Nie? No, dajemy dalej. Pomidor. Ser pomidor.
On pomidor.
Wchodzi w dziurę.
Nie, on pomidor. On pomidor.
On pomidor? Tak?
On pomidor.
Ser pieczara.
On. Kospera. Ja to jest pieczara.
Ser grucha.
Nie, 6 kilo.
Ser śliwa. Dzień dobry wam, dzień dobry.
3. 4.
Ser banana.
Balonu!
Mr. Banan.
Yes!
Banan Bruno zrobił uno.
I zrobił pupę. I zrobił pupę.
Piotrek, co ta dupa tego czosnka nie chce tam wleźć? O, wbiłem go. Jak gwoździem. A teraz zrobimy tak.
Teraz zrobimy raz, dwa, trzy, cztery będzie.
Nie, raz, dwa, trzy się bungee mówię. Raz, dwa, trzy bungee. Raz, dwa, trzy bungee! Żadnemu nogi nie odpadły. To znaczy, że wszystkie żyją. Tak? A ty?
Też
Gdzie jesteś? O, Piotrek jest.
razem tutaj.
No. Wiszą świeżaki, wiszą. Tak się ładnie kołyszą. Wiszą świeżaki, wiszą. Tak się ładnie kołyszą. Jedziemy dalej. Pomidoro. Pieczarollo.
Tak, lolo.
Gruszkollo. Śliwkollo.
Tak, szybko, lo, bananowo.
Bananollo.
Lo. Ciastko, lo.
Czosnkollo.
Ciastko, lo.
Piotrek, opowiedz mi, którego ty... Zobacz, gdzie ja jestem w ogóle, Piotrek, widziałeś mnie?
Nie.
No się zobacz, jak ja jestem tutaj.
Ło.
Powiedz mi, którego ty najlepiej lubisz świeżaka?
Banana.
A dlaczego?
Bo można go zjeść i jest najpyszniejszy.
Tak? A śliwka nie jest pyszna? A gruszka?
Nie.
A pomidor?
Nie.
To tylko banan najpyszniejszy?
Nie.
A truskawki też są chyba pyszne.
Nie.
Co? Raz, dwa, trzy. Bungee. O, o, o! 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 Wszystkie świeżaki mnie dopadły, to...
Trafiło cię? Trafiło cię?
Trafił mnie banan, głównie mnie trafił. Dostałem od banana. Jestem szalony banan.
Ale traf mu w łeb, okej?
Jestem... Co?
Traf mu w łeb.
Ty, gościu, zaraz jak ja tam się dopadnę, to zobaczysz.
Nie traf mu w łeb. Jak on cię trafił, jak on cię trafi, to traf mu w łeb, okej?
Ja muszę wstać?
Tak.
A nie możesz złapać? Złapiesz? Zobaczymy. Piotrek, spróbuj złapać. O.
O, chyba nie dasz rady. Piotrek? Złapiesz?
Nie mogę.
Aj.
Zaraz sięgnę.
No wiesz co?
Ciepło.
Kiepą.
Ciepło.
Kiepą.
Ciepło.
Kiepą.
Ciepło.
Kiepą.
Pupa.
Pupku. Raz, dwa, trzy. Bungee. Wow. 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 Ale czesty.
Wszystkie cię trafiły?
Nie. Na szczęście nie.
A ile cię trafiło?
Śliwka i banan trochę mnie trafił i czosnek też mnie trochę trafił, wiesz?
To dwa? Trzy.
Ty, co no.
Trzy cię trafiły.
Co mnie tak trafiasz często? A, bo ja lubię cię trafić. Tak, chodź! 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 Au! Banan, uspokój się. Chodź! Ała!
Ja mu dam.
Ty, bo Piotrek przyjdzie i ci da. A co mi da?
Ja już idę.
On chyba ci da. Piotrek, co mu dasz?
Dam mu w łeb, w pupę. W łeb na pupę.
Chyba se żarty robi. Jak ja mu dam tak. Chodź! Au! Chodź! Au!
On cię uderzył?
No.
To ja mu dam.
A!
Idź!
Ale go dopadłeś ty. No chyba muszę mu dowalić.
Dwa.
Piotrek? Chcesz się doigrać?
Nie, ty?
O!
Po tobie.
Urwałeś mu nogi.
I po tobie.
On dowalił bananowi. Ja muszę coś z tym zrobić. Au! Ty, gościu. Ała. Leci czosnek. Hello. Piterowski. Chcesz bogłoski?
Ty chcesz popuski? Oni.
Pomidorro. Zorro pomidorro. Jestem z szablą. Jestem El Pomidorro Zorro. Zrobię ci P na koszulce.
To jest mapę.
P jak Pomidorro Zorro.
Hi.
No ja nich nie wrzucam.
Nie.
No to jak wrzucę.
Banan Bruno, śliwka Tosia, śliwka Zosia.
Ja się Sabina.
A, śliwka Małpina?
Ja się Sabina.
A, śliwka Tabina.
Ja się Sabina.
A, śliwka Arbina.
Ja się Sabina.
Śliwka Sabrina, tak? Dobra.
Ja się Sabina.
Sabrina.
Sabina.
A pomidor Tosiek, tak?
Nie, to Patryk.
A, pomidor Katryk.
Nie, to Patryk.
Pieczarka Zosia.
Piotrek.
Gruszka Gosia.
Tak.
Gruszka Gosia?
Mhm.
Jeszcze do tego będzie czosnek Bruno i banan Tosiek.
Nie. Nie. Mama Bruno, a co z Czesią?
Czesio?
Tak.
Tu mamy kolekcję wszystkich sześciu świeżych żaków.
Nie, ale jest 12.
Raz, dwa, trzy.
Raz, dwa, dwa.
Bungee! Trochę mamy zamieszanie, pierwsza klasa.
Tak.
Tak?
Tak.
No. Także raz, dwa, trzy, bungee! Idziemy na bungee. Świeżaki. Idziesz tu? Ten zrzucił w torebkę. Niedźwiedź, idzie niedźwiedź. Piotrek to jest taki mały niedźwiedź. Który najlepiej lata?
Banan. Też banan.
Nie, bo czosnek. Czosnek najlepiej lata, czosnek najlepiej lata.
No i banan, banan też.
Czosnek, czosnek też.
Banan też.
Czosnek, czosnek też.
Banan też.
Coś powiedzieć. Co ty zrobiłeś temu banankowi? Ale on je kopie po głowie. Ale im daje czadu, ty. Ale im dał. Dał im do wiwatu. Ale im skopał dupska. A ty dlaczego jej tak kopiesz? Dlaczego ty je tak kopiesz? Ty chyba nie lubisz tych świeżaków. Nie? Śliwka poleciała niczym Adam Małysz.
A teraz Śliwka chyba dostała w czapę i wylądowała na koszykach. Chwilowo. Ale mu wywalił, ty. Pieczarka. O, Piotrek, zaraz fikniesz. Jak fikniesz, to tylko będzie cię słychać. Piotrek sobie urządził teraz kopanie świeżaków po łbie. <coughs> Co ty, za co ty im tak dowalasz? Co?
To tak.
Ale za co?
Woda sobie dobre.
Co robią?
Piją liście.
Ja myślę, że one by dały ci radę. Piotrek głupieje. Tak?
Oj.
A, nie trafił. Ale Intera wywalił. Kop gigant. Ale musisz to zrobić, żeby obraz znikł.
Czarbar i mrok.